A my spotkaliśmy Stefana Karnabala, który przygląda się bacznie rywalizacji podczas Lotos siedemdziesiątego Rajdu Polski. Powiedz, jak ci się podoba?
No, jestem pod wielkim wrażeniem widowiska, oprawy, a co najważniejsze to rywalizacji sportowej.
Który zawodnik podoba ci się? Który, jazda którego zawodnika podoba ci się najbardziej?
Ja jestem, odkąd, że tak powiem, czynnie nie biorę udziału w rajdach, to kibicuję, można powiedzieć, wszystkim, choć dziwnie to zabrzmi. Ale oczywiście mamy swoich faworytów. Jest to wspaniały rajd, taki, który naprawdę był nie do końca, no dawno, dawno, a może nawet nigdy, odkąd ja pamiętam, nie było takiego widowiska w Mistrzostwach Polski, w Mistrzostwach Europy na rajdzie polskim. I tutaj można było naprawdę szacować dziesięciu, dwunastu zwycięzców. Oczywiście cały czas ta walka będzie trwała do końca. No to jest pasjonujące, naprawdę pasjonująca jest ta walka i ta oprawa tego rajdu.
No a nie miałeś takiej chęci, żeby przed tym rajdem no, spróbować przygotować się i wystartować w takiej imprezie?
Chęci są zawsze i jakby no pewnie, jak się to ogląda, to, to, to na pewno są chęci, tylko zawsze jest trudno, jak się przestanie jeździć, po prostu żeby, żeby dalej wrócić. Ja cały czas mam kontakt ze sportem, mam samochód swój historyczny, w którym co roku startuję w Barbórce Warszawskiej, ale no wiadomo, to jest taka zabawa, chciałoby się czynnie, chciałoby się więcej, chciałoby się czynnie, ale przy ten poziom, który jest dzisiaj, nie mówię już o tym rajdzie, bo to ten rajd to jest absolutnie tempo czołówki światowej, no to, to naprawdę trzeba bardzo, bardzo dużo pracy wykonać, żeby coś sobą reprezentować, gdzieś być w tej stawce.
Chciałoby się więcej. No ale myślę, że, że, że w takim żargonie, żeby powiedzieć, myślę, że nie zardzewiałeś.
Trudno mówić o, o czymkolwiek, na pewno trochę posiwiałem. Codzienność, praca, dom, no jest to, różni się bardzo od tego sportowego jakby trybu, w którym przez dziesięć lat byłem.
No miejmy nadzieję, że, że tych startów takich okazjonalnych yy, będziesz miał okazję więcej. E, po prostu startować, więcej jeździć, no i dawać taką radość także sobie.
Tak jak powiedziałeś, żeby nie zardzewieć, dlatego też mam swoje historyczne Evo pięć grupę A i jest to samochód po to właśnie, żeby nie zardzewieć i żeby cały czas się bawić, bo ten sport jest piękny, no trzeba, trzeba cały czas mieć z nim kontakt.
No a teraz jeszcze ostatnie pytanie. Gdybyś miał nieograniczony budżet, nieograniczone testy, e, jakiej klasy samochodem chciałbyś tutaj wystartować?
Samochód R pięć jest dzisiaj zdecydowanie najlepszy, aż też jestem zaskoczony, że tak dobre jest to auto. Jest dobry, jest to dobry samochód na pewno na wczorajsze trudne odcinki błotniste, wyboiste, a dzisiaj też pokazuje, że bardzo dobrze to auto się sprawdza na szybkich partiach.
Ale jest dobry sygnał od Kajetana Kajetanowicza, który powiedział, że, że bardzo łatwo jest się tego samochodu nauczyć.
<laughs> No, to, to jest świetny sygnał, to jest e, wspaniale.
Patrząc po nim, szybko się, szybko się uczy.
Szybko się uczy.
Jest, jest bardzo dobry, zdolny uczeń.
Dzięki wielkie.
Dzięki.